Spałowane. Kurde, że tak delikatnie to mogą być łanie. Że tak delikatnie jest spałowane. Uwaga. Oj, sorry, bolało. Przepraszam. Czekaj, gdzie tu iść?
Tam.
Aj, obaj chodź to.
Tutaj.
Pachnie? Śmierdzi? A no, świeże. Ty, ojej. Spałowane. Ty, ale to jest zagrodzone, jak one tu przechodzą. Tam jest drzewo runięte. Ale to jest drzew leży, ja pierdzielę.
No to mówię tam drzewo wchodzą na ogrodzenie i one tam przechodzą.
No. No, trzeba przejść pod tym drzewem. Wow. Trzeba obok płotów przejść, bo one lubią o płot zahaczyć. Zahaczą o płot i zgubią. Dawaj, idź tu kawałek, ja tu kawałek, żeby wiesz. Ale drzewo, ja pierdzielę.